Pacjent, który odczuwa ból biodra, naturalnie zaczyna unikać ruchu. Przestaje chodzić, rezygnuje z dłuższych spacerów. Ruchomość stawu pogarsza się jeszcze bardziej. Z czasem zaczyna odczuwać ból nie tylko w biodrze, ale też z powodu przeciążeń w kręgosłupie lędźwiowym, w kolanie i w drugiej nodze. I tak z jednego schorzenia powstaje cała sieć problemów w układzie ruchu, która powoduje, że człowiek czuje się coraz bardziej niepełnosprawny. Do tego dochodzi oczywiście aspekt psychologiczny. Ciągły, przewlekły ból i narastające ograniczenia powodują wycofanie z życia społecznego, ciągłe złe samopoczucie, poczucie bezradności i skazanie na pomoc innych osób. Pacjentowi coraz trudniej jest się mobilizować do codziennych, prostych czynności. W wielu przypadkach pojawia się przewlekły stres, lęk, a nawet depresja. W tej grupie pacjentów przyjmowanie leków uspokajających i przeciwdepresyjnych nie jest rzadkością. Większość pacjentów ze zwyrodnieniem biodra nie radzi sobie z codziennym bólem i sięga po leki przeciwbólowe. Najpierw okazjonalnie, potem coraz częściej, aż w końcu codziennie. Problem polega na tym, że stałe przyjmowanie tych leków wiąże się z ryzykiem poważnych działań niepożądanych. Zniszczenie błony śluzowej żołądka, nadżerki, wrzody, uszkodzenie wątroby, obciążenie nerek to tylko niektóre z nich. W wielu przypadkach można zrobić więcej, można wdrożyć inne rozwiązania. Aktywnie leczyć, a nie skazywać człowieka na uzależnienie od leków. Przerwać błędne koło bólu i to bez operacji.